Ten film jest baśnią. Jest tęsknotą za wielkim, prawdziwym uczuciem.
Skandal prawie od początku, bo po sukcesie Potopu, nominacja do Oscara, nagrody, zrozumiałem, że krytyka teraz będzie ode mnie żądała, abym skakał coraz wyżej, będzie mi stawiała poprzeczki, przez które ja muszę skakać. A ja lubię skakać, jeśli chcę, ale nie jak muszę. I pomyślałem sobie, trzeba zrobić film, który mnie całkowicie od Potopu odgrodzi. Film, który będzie musiał się stać skandalem w oczach bardzo wielu krytyków. I wymyśliłem sobie Trędowatą.
Kolejka w kinie Relaks. Nie ma biletów na wieczorne seanse. Amatorzy trędowatej muszą się zadowolić możliwością obejrzenia filmu rano lub we wczesnych godzinach popołudniowych. Chętnych wielu. I mimo niezbyt przychylnej krytyki, warszawiacy po prostu chcą ten film obejrzeć.
Już Boy-Żeleński napisał tak. Krytyk i eunuch z jednej są parafii. Każdy wie jak, żaden nie potrafi.
Czy nie za wiele pan sobie pozwala?
Pozwalam sobie często znacznie więcej. Ale w żadnej pannie nie wzbudzałem tak panicznego strachu jak w pani.
Ja się pana boję? Pyszny pan jest. Ja pana...
Nie cierpię.
Tak.
Film był realizowany w Łańcucie i w Książu. Trzeba powiedzieć, że wielkim walorem filmu były zdjęcia pałacu, właśnie pałacu w Łańcucie, tych nieprawdopodobnych zupełnie ogrodów, fontan, wnętrz, to po prostu tego całego bajkowego świata, kompletnie różnego od naszej codzienności.
Jedno, co tam było uciążliwe, to pogoda, bo był straszny upał. Dwa kroki w kostiumie zrobione na zewnątrz, to było po prostu wszystko, co się dało zrobić.
Panno Steniu, dzień dobry pani. Co pani tu robi tak rano?
Pałac musiał być zamknięty, bo przecież nie cały pałac był wynajęty. Wycieczki przychodziły na dziedzińce, tam do ogrodów, no i był hałas, więc trzeba było pozamykać wszystkie okna.
Szukałem pani.
Szukał mnie pan? Nie wysłał pan lokaja?
Szukałem pani najpierw w ogrodzie, a potem po całym zamku.
Zbłądziłam i znalazłam się tu zupełnie przypadkowo. Czym mogę panu służyć?
Szukałem pani.
Po prostu szukałem pani.
Były porządne reflektory, mocne, wyładowcze, które grzały dodatkowo. Także tu była taka uciążliwość, że charakteryzacja musiała być na planie właściwie bez przerwy, bo trzeba było te kropelki potu, które się pokazywały, natychmiast usuwać. Kołnierzyk musiał być nieskazitelnie biały, czyściutki, wyprasowany.
Jedną sceną, wydaje mi się, no dla mnie dosyć trudną, była scena, jedna ze scen, kiedy Stefcia gra na fortepianie. Ja niestety nie posiadłam tej sztuki, więc ten utwór zagrał mój mąż, który jest pianistą, a ja po prostu grając już w czasie kręcenia zdjęć, słuchałam playbacku i pod ten playback zagrałam paręnaście taktów, które wykułam. W związku z tym, że utwór się robił coraz trudniejszy i ja już nie dawałam rady, kamera musiała z rąk przejechać na twarz. Moje zachowanie, moja reakcja musiała być adekwatna do klimatu tej muzyki, tego utworu. A z drugiej strony zależało mi na tym, żeby no, ta reakcja była w miarę powściągliwa.
Babciu, pozwól sobie przedstawić pannę Stefanię Rudecką, o której słyszałaś od ludzi.
Miło mi panią poznać. Lucia jest panią zachwycona. Po prostu obejść się bez pani nie może.
Nie tylko Lucia, księżno. I ja się do tego przyznaję.
O.
Księżna wita się i rozmawia z nauczycielką.
Po prostu trudno w to uwierzyć.
Tak, oczywiście, to niesłychane. Księżna wita się i rozmawia z nauczycielką, jakby to był człowiek.
W scenie Garden Party to tam znaleźli się i zostali ściągnięci wszyscy ci, którzy mieli kłopoty z cenzurą i problemy i trzeba było im dać zarobić.
O proszę. Książę Zaniewski, hrabia Morykoni zgrali się do szczętu w Monte Carlo, przyjechali szukać dobrej partii. Baronostwo Ćwileccy. Tytuł nieco wątpliwy, ale autentyczne miliony. Księżna Zasławska, flama Waldemara z ubiegłego sezonu. Zresztą jest ich tutaj więcej, wszystkie się w nim kochają, ja też.
Do tej sceny miałam uszyty przepiękny kostium, no po prostu bajkowy, naprawdę. No ale jak się ubrałam w ten kostium, Wszyscy popatrzyli, ja również na siebie i mówię, nie, nie, nigdy w życiu, nie wolno. Przecież w tej scenie ja muszę być jeszcze kopciuszkiem. I błyskawicznie dostałam kostium innej aktorki, a w moim zagrała w tym cudownym koleżanka. Mój kostium był też bardzo ładny, ale skromniutki, taki lekko przykrótki, jak to dla Kopciuszka.
W pewnym momencie nie dało się zrobić zbliżenia, bo koń był zbyt ruchliwy i operator mówi, no ja nie zrobię zbliżenia, jak on siedzi na koniu, mówiąc o mnie, bo nie damy rady sobie z tym koniem. No, on mi się rusza, wychodzi z kadru, co tu zrobić? Jerzy Hoffman powiedział, złaź. Wchodź na moje ramiona i na ramionach, bo to musiało być jednak widoczne, nie dało się tego zrobić z ziemi, bo to by było widać, że nisko. Więc usiadłem na ramiona Jerzego Hoffmana i dało się nakręcić. No Hoffman się zachowywał porządnie, nie wychodził z kadru.
Ordynat wskakuje na bryczkę, zacina konia batem i zapieprza, zapieprza, zapieprza. Dalej zrozumiałem. Mamy scenę, mamy scenę. I tak nagraliśmy prawie cały scenariusz.
Co się stało, Luciu?
Panna Stefcia. Stefcia wyjechała.
Ludzie kochają melodramaty, a zwłaszcza te o miłości nieszczęśliwej. Sekundujemy bohaterom w walce, przede wszystkim tym najsłabszym. I myślę, że oczywiście to jest oprócz wszystkiego film o wykluczeniu, o braku tolerancji. Dzisiaj też to aktualny temat.
Panna Rudecka nie jest z naszej sfery.
Kiedy poślubię pannę Rudecką, wejdzie ona do naszej sfery.
Rudecka naszą krewną. To nie jest obraźliwe, to po prostu śmieszne.
Bóg i historia postawiły nas na najwyższym szczeblu hierarchii społecznej. Tylko zachowanie czystości krwi pozwoliło nam przetrwać przez wieki tym, czym jesteśmy.
W ciągu wieków zdarzały się pewne odstępstwa od tej reguły. Na szczęście temperament naszych pań uchronił nas od pełnej degeneracji.
Waldemarze, zapominasz się.
Najtrudniejszą sceną dla mnie była scena balu.
Łatwo jest powiedzieć trędowata, trędowata, trędowata. Ale to, żeby to robiło wizualne, prawdziwe wrażenie, jednocześnie było symbolem jakiejś hipokryzji.
Kiedy stałam pośrodku takiego rozjuszonego, nacierającego na mnie tłumu, obijana, popychana, znieważana. Ja po prostu nie potrafiłam tego zagrać na zimno. Byłam strasznie roztrzęsiona i wybiegając z tego balu, uciekając w ciemność, w potworną ulewę, po prostu poślizgnęłam się i złamałam kość przedramienia.
I nieprzypadkowo bajka o Kopciuszku jest stara jak świat, prawda? Nieprzypadkowo jest powiedzenie książę z bajki.
Dlaczego? Dlaczego pan to zrobił?
Bo kocham panią. Kocham panią. I wiem, że pani mnie kocha.
Ja pana nie kocham. Nie kocham, słyszy pan? Nie kocham pana. Nie kocham pana, nie kocham pana, nie.
Od niemal 40 lat film jest oglądany, wzrusza kolejne pokolenia i myślę, że to jest przede wszystkim zasługa Jerzego Hoffmana, któremu udało się spełnić oczekiwania publiczności bez przekraczania granic dobrego smaku. Tak właśnie powstaje przebój.